Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym materiale opowiem Państwu o dziedziczeniu, czyli kto kiedy dziedziczy, ile dziedziczy, a kiedy nie dziedziczy. Generalnie dziedziczenie polega na tym, że w momencie śmierci następuje transfer majątku, to znaczy umiera dana osoba i jej majątek wchodzi w momencie jej śmierci do masy spadkowej. Następuje tak zwany moment otwarcia spadku. Osoba umiera, cały jej majątek staje się masą spadkową. Kto dziedziczy? Ano to zależy, proszę Państwa, bo jeżeli mamy testament, to dziedziczą osoby wymienione w testamencie i wtedy będzie tak zwany porządek testamentowy, czyli osoba zmarła sporządziła za życia ważny testament i na podstawie tego testamentu powołała jedną bądź kilka osób do spadku. I wtedy mamy dziedziczenie testamentowe. A co jeżeli nie ma testamentu? Jeżeli nie ma testamentu, proszę Państwa, to mamy do czynienia z dziedziczeniem ustawowym. Ustawowym, czyli w kręgach i porządku zgodnym z przepisami prawa spadkowego. Po kolei. Mamy osobę zmarłą i jeżeli ta osoba zmarła miała zstępnych, czyli albo dzieci, a jeżeli któreś z dzieci nie żyje, to wnuki i tak dalej, aż do prawnuków i jeszcze dalej, to są zstępni. Dziedziczą zstępni, czyli przeważnie dzieci i małżonek. I w jakich oni częściach dziedziczą? Dzieci i małżonek dochodzą do spadku w taki sposób, że dziedziczą z ustawy w częściach równych. Ale uwaga, proszę Państwa, jeżeli jest więcej dzieci, małżonek nie może dostać mniej niż 1/4 spadku. Jeżeli więc jest dziecko jedno i małżonek, to wezmą po połowie w częściach równych. 50-50. Jeżeli jest dwójka dzieci, to wszyscy wezmą po 1/3. Jeżeli jest trójka dzieci, to wezmą z małżonkiem razem, to wezmą i małżonek 1/4 i każde z dzieci po 1/4. Ale jeżeli dzieci jest więcej, to małżonek bierze 1/4, a te 3/4 dzielą się w częściach równych na pozostałych spadkobierców, czyli te 3/4, 70% spadku, pozostaje w częściach równych podzielone na wszystkie dzieci, ile by ich tam nie było, proszę Państwa. A co jeżeli, proszę Państwa, no jest tylko małżonek, a nie ma dzieci? To małżonek bierze wszystko? Otóż nie, małżonek nie bierze wszystkiego zgodnie z prawem. Bo oprócz małżonka do dziedziczenia dochodzą rodzice spadkodawcy, czyli rodzice osoby zmarłej, no o ile żyją, prawda? I rodzeństwo, czyli małżonek dziedziczy w zbiegu z rodzicami i rodzeństwem. Jeżeli rodzice nie żyją, no to dziedziczy rodzeństwo. Rodzeństwo dziedziczy w częściach równych. Możemy mieć, proszę Państwa, zatem taką sytuację. Osoba umiera, zostawia małżonka i nie ma dzieci. Umiera jako osoba bezdzietna.
Wtedy małżonek bierze połowę tego, co zostało w spadku. Pozostała połowa dzieli się na rodziców i rodzeństwa. Jeżeli rodzice już nie żyją, to tylko na rodzeństwo. Jeżeli któreś z rodzeństwa nie żyje, bo i tak się zdarza, to ten udział spadkowy, który jemu by przypadł, przypada z kolei na jego zstępnych, czyli jego dzieci. Tu nic nie przepada. Po prostu idzie wszystko w kolejności, tak jak pokolenia idą. Jeżeli natomiast nie ma ani rodziców, ani rodzeństwa, ani zstępnych rodzeństwa, a jest tylko małżonek, no to małżonek wtedy weźmie wszystko. Jeżeli natomiast nie ma już tych najbliższych krewnych, to wtedy, proszę Państwa, wracamy się aż do dziadków osoby zmarłej, czyli tego spadkodawcy. I od tych dziadków dziedziczą później ich potomkowie, czyli zstępni dziadków. I tak dochodzimy do kuzynostwa, proszę Państwa, czyli siostr ciotecznych i stryjecznych. I wtedy te osoby dziedziczą. No jeżeli tam są aktywa, to nie ma najmniejszego problemu, bo każdy by chciał podziedziczyć po jakimś dalszym kuzynie z Ameryki czy z jakiegoś innego atrakcyjnego kraju, zwłaszcza jeżeli by ta osoba była zamożna. Natomiast jeżeli są długi, no to tutaj pojawia się problem, bo trzeba ten spadek odrzucić, o czym, proszę Państwa, już mówiłem w materiale dotyczącym co zrobić, jak odziedziczyłeś długi. Proszę Państwa, jeśli uważacie, że materiały prezentowane na tym kanale są wartościowe, pomogły Wam w jakikolwiek sposób zrozumieć niełatwe te materie związane z dziedziczeniem, ze spadkami, testamentami, to subskrybujcie kanał, lajkujcie, łapki w górę i oglądajcie następne materiały. Dziękuję.